Wiadomości ze świata bez ograniczeń. Rzetelnie, konkretnie i po polsku. To, co najważniejsze, w Twoim ojczystym języku. Oglądasz Język Faktów. Bądź zawsze na bieżąco.
Oprócz tego tematu prezydent poprosił o opowiedzenie o innych kierunkach współpracy z Amerykanami, w tym o tym, co było omawiane od 24 marca w Rijadzie, kiedy eksperci z Rosji i USA spotkali się w sprawie ożywienia, wznowienia, reanimacji tzw. inicjatywy czarnomorskiej, inicjatywy zbożowej. I wtedy podczas negocjacji w Rijadzie naprawdę wysoko oceniliśmy, prezydent poparł taką ocenę, gotowość USA do wspierania likwidacji przeszkód, które zostały stworzone przez nielegalne jednostronne sankcje na drodze eksportu rosyjskich produktów zbożowych i rosyjskich nawozów, tym samym tworząc napięcia na rynkach światowych, przede wszystkim stwarzając trudności dla krajów rozwijających się, dla których dostęp do potrzebnych im produktów żywnościowych, towarów i nawozów okazał się ograniczony. Poparliśmy, jak już powiedziałem, tę gotowość USA w pełni i zdecydowanie podkreślając nasze wsparcie dla tej inicjatywy, która została zapisana na papierze po spotkaniu 24 marca, ale dodaliśmy konkretne propozycje o tym, jak można to zrobić w praktyce. Takie propozycje są absolutnie niezbędne, aby nie powtórzyć smutnego doświadczenia początkowej czarnomorskiej inicjatywy zbożowej, z którą wystąpił sekretarz generalny Antonio Guterres. W lipcu 2022 roku została ona zatwierdzona. Część pakietu poświęcona jest wspieraniu eksportu ukraińskiego zboża, druga część eksportowi naszego zboża i naszych nawozów. Ukraińska część działała przez cały ten czas, my wywiązywaliśmy się ze swoich zobowiązań. W odniesieniu do rosyjskich interesów, które zostały zapisane jako zobowiązania naszych partnerów, w ramach tej inicjatywy nic nie zostało zrobione. Dlatego teraz potrzebujemy już nie pustych obietnic, ale konkretnych działań w zakresie dostępu do portów, w zakresie normalnych stawek frachtu, ubezpieczeń itd. Amerykańscy koledzy analizują. Obecnie obiecali wkrótce zareagować na nasze propozycje. No i trzecia kwestia, nad którą pracujemy z Amerykanami za zgodą prezydentów, to likwidacja tak zwanych irytantów, które poważnie przeszkadzają pracy naszej ambasady w Waszyngtonie i ambasady amerykańskiej w Moskwie. Jasne jest, że te przeszkody nie zaczęliśmy tworzyć my. Jeszcze administracja Obamy aktywnie się na tym polu wyróżniła, ale my tylko odpowiadaliśmy zgodnie z zasadami wzajemności, które w dyplomacji nikt nie odwołał. Odbyło się spotkanie w Stambule, teraz przygotowywane jest drugie spotkanie. Tymczasem trwają kontakty telefoniczne i wideokonferencje. Nie chcę robić prognoz, ale widzimy znaczący i widoczny dalszy, zarysowany i wyraźny postęp i chęć amerykańskich partnerów usunięcia tych całkowicie nieakceptowalnych z punktu widzenia praktyki dyplomatycznej przeszkód dla pracy.